Siema, właśnie jestem w trakcie rozbierania kłada. Po ostatniej wycieczce stopiły się ślizgi wariatora. Tu już zdjęte, zobaczcie sobie, jaki syf. Jest to wszystko nieszczelne. Zdecydowałem się na utratę gwarancji i montuję relokację i snorkle. Pokażę Wam resztę w kolejnym filmiku. A jak chcecie jeszcze zobaczyć, jak tutaj się stopiły ślizgi, to Wam pokażę, o co chodzi. Widzicie? Tak to wygląda. Jeszcze ciekawa informacja odnośnie ślizgów. Do QJ'a nie idzie ich dokupić, ponieważ one występują z całym wariatorem. Koszt 2700. Podpowiedział mi tutaj znajomy Revo Atv, więc wielkie dzięki. Pasują od CF Moto generacji drugiej. Tu już wybite ciężarki te, co przyszły z zamiennika, wsadzone nowe. Zobaczymy, jak to wszystko będzie działać.